Ciało w ujęciu kryminalistycznym to przede wszystkim źródło informacji. Jego fizyczny brak radykalnie utrudnia śledztwo w kierunku zabójstwa. Często uniemożliwia postawienie podejrzanego w stan oskarżenia i udowodnienie mu winy przed sądem. Dziś opowiem o jednej ze spraw obarczonych tego rodzaju trudnością. Zapraszam do województwa wielkopolskiego. Jest rok dwutysięczny, końcówka roku, a więc schyłek dwudziestego wieku. W Bielsku-Białej z taśm produkcyjnych fabryki samochodów małolitrażowych zjeżdża właśnie ostatni egzemplarz popularnego Malucha. Na antenie T V P jeden rozpoczyna się emisja serialu Plebania. Aleksander Kwaśniewski zostaje zaprzysiężony na drugą kadencję prezydencką. A w Stanach Zjednoczonych po długim liczeniu głosów wybory prezydenckie ostatecznie wygrywa George W. Bush, zostawiając w pokonanym polu kandydata demokratów Ala Gore'a i zostając tym samym czterdziestym trzecim prezydentem Stanów Zjednoczonych. Za miesiąc oficjalnie obejmie urząd. Tymczasem my jesteśmy w niedalekich okolicach Poznania. W Stęszewie, pięciotysięcznym mieście w aglomeracji poznańskiej, dwadzieścia kilometrów od centrum Poznania, mieszka dwudziestodwuletnia Małgorzata Stankowska. Gosia to energiczna, pełna życia i ambitna młoda kobieta. Studiuje zaocznie w Poznaniu, a także pracuje w jednej z poznańskich firm. Choć na stałe mieszka w Stęszewie z rodzicami i bratem, to w stolicy województwa jest niemal codziennie. Poza tym, że tu się uczy i pracuje, to też po prostu lubi to miasto. Za możliwości, jakie daje i za wszelkie rozrywki, jakie oferuje. W Poznaniu ma też serdeczną przyjaciółkę, jej imienniczkę, Gosię.
Dziewczyny razem studiują. Na uczelni zresztą się poznały i ze sobą trzymają. Razem chodzą na zakupy, razem imprezują. Bywa nawet, że kiedy jest taka konieczność, na przykład jakaś późna impreza, to Gosia korzysta z uprzejmości przyjaciółki i zostaje u niej na noc, na poznańskiej Wildzie. Słowem, są takimi przyjaciółkami, no może nie nierozłącznymi z racji odległości zamieszkania, ale jednak takimi w codziennym kontakcie. Jest dwudziestego drugiego grudnia dwutysięcznego roku. Piątek. Ale nie taki zwyczajny piątek przed standardowym weekendem, bo przecież to ostatni dzień pracy przed świętami Bożego Narodzenia. Nastrój już w pełni świąteczny, magiczny. Ale dla Małgorzaty to dzień ekscytujący jeszcze z jednego powodu. To ostatni dzień pracy przed wyjazdem do Barcelony. Wyjazd już za cztery dni, w drugi dzień świąt. Wybiera się tam oczywiście z przyjaciółką z Poznania w ramach europejskich spotkań młodych organizowanych przez wspólnotę Taize. Takie spotkania organizowane są przez tę ekumeniczną wspólnotę co rok, w tym samym czasie, na przełomie Starego i Nowego Roku, w jednym z europejskich miast. I tak na przykład w zeszłym roku takie spotkanie miało miejsce w Warszawie, dwa lata temu w Mediolanie, a w tym roku będzie w Barcelonie. Ale wróćmy do dwudziestego drugiego grudnia, bo wciąż jeszcze jesteśmy w pracy. Dzień mija w miłej, przedświątecznej atmosferze. Wszyscy są dla siebie jakby serdeczniejsi. Z głośników sączą się świąteczne melodie, co wydatnie jeszcze podkręca nastrój. A Gosia rozgrywa w myślach najbliższe godziny. Po pracy jeszcze tylko wizyta w banku, trzeba wypłacić trochę pieniędzy na wyjazd za granicę, a potem już prosta do domu i same przyjemności. Pakowanie zakupionych już prezentów dla najbliższych, wspólne z mamą pieczenie, smażenie, gotowanie. Wczoraj jej to obiecała. Ot standardowe przygotowania do Wigilii, no i do świąt. Kiedy wybija godzina szesnasta, Małgorzata jest już gotowa do realizacji opracowanego planu dnia. Wsiada do swojego Fiata Cinquecento i rusza. Mijają dwie godziny. Jest osiemnasta. A w domu w Stęszewie narasta niepokój. Gosia miała do pokonania dwadzieścia kilometrów. Zwykle zajmuje jej to około trzydziestu minut. Dlaczego więc wciąż jej nie ma?
Mogła co prawda gdzieś jeszcze pojechać, kogoś odwiedzić. Teoretycznie mogła. Ale w takim razie dlaczego od godziny nie odbiera telefonu? No i właściwie gdzie i dlaczego miałaby jechać, jeśli obiecała szybki powrót i pomoc w przygotowaniach do świąt? Całkowita już ciemność za oknami niepokoju bynajmniej nie łagodzi. Kiedy nieobecność i milczenie się przedłuża, a pobieżne przeszukanie trasy Stęszew-Poznań i Poznań-Stęszew dokonane przez ojca i brata nie daje rezultatu, zaginięcie Małgorzaty zostaje zgłoszone na policji. Mniej więcej w tym samym czasie policja dostaje zgłoszenie, że w lesie między Rogalinem a Świątnikami, jakieś dwadzieścia kilometrów na wschód od Stęszewa, płonie mały samochód. Po dotarciu na miejsce okazuje się, że spalony wrak to Fiat Cinquecento. Nie ma wątpliwości, że to auto Małgorzaty Stankowskiej. Choć jej samej w nim, ani w jego okolicy nie znaleziono. Wykluczono wypadek. Raport z oględzin jest jednoznaczny. Auto zostało celowo podpalone. Ujawnienie spalonego wraku jest ogromnym ciosem dla rodziny. Nagłym i niespodziewanym. Wesoły, przedświąteczny nastrój momentalnie przysłoniła chmura czarnych myśli. Wydaje się bowiem mało prawdopodobne, aby Małgorzata z jakichś powodów postanowiła sama spalić swoje auto i zniknąć. Dużo bardziej prawdopodobnym jest, że wydarzyło się coś bardzo złego. Następnego dnia zaczynają się intensywne poszukiwania dwudziestodwulatki. Zaangażowane zostają służby mundurowe, a także ekipa nurków. Poderwany zostaje śmigłowiec. Z racji okoliczności czynności skupiają się głównie na poszukiwaniu ciała dziewczyny. Niestety w nocy z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego grudnia spadł śnieg. Dużo śniegu. Aura idealna na święta, ale do czynności poszukiwawczych już niekoniecznie. Prognozy nie są optymistyczne. Dużo śniegu, kilkustopniowy mróz i nie ma co liczyć na odwilż. Pomóc w poszukiwaniach starają się sąsiedzi i znajomi Małgorzaty. Metr po metrze przeczesują las w pobliżu znalezienia wraku samochodu. Ale te maksymalnie utrudnione przez wszechobecny śnieg warunki skutecznie uniemożliwiają osiągnięcie celu.
W tym roku w domu Stankowskich nikt już nie myśli o świętach. Dla nich po prostu ich nie ma. Dzień dwudziestego szóstego grudnia, wtorek, to dzień wyczekiwania i cienia nadziei. Nadziei na ujrzenie jednak Gosi całej i zdrowej, wsiadającej do autokaru do Barcelony. Tak bardzo na nią czekała. Niestety, pozytywnego zaskoczenia nie było. Nie pojawiła się na dworcu. Autokar do stolicy Katalonii odjechał bez Małgorzaty. Na wycieczkę z racji okoliczności nie pojechała też jej przyjaciółka. W ciągu kilku kolejnych dni w Stęszewie, Poznaniu i okolicach brat zaginionej organizuje akcję rozwieszania plakatów z wizerunkiem swojej siostry. Małgorzata jeszcze nie tak dawno temu próbowała swoich sił w modelingu. Miała profesjonalną sesję zdjęciową. Teraz owocem tej sesji zostaje oklejony niemal cały powiat poznański z jego stolicą na czele. To piękna, wysoka dziewczyna. Ma sto siedemdziesiąt cztery centymetry wzrostu, blond włosy, niebieskie oczy. Te zdjęcia za sprawą brata trafiają też do regionalnej telewizji, gdzie oczywiście zostają opublikowane, wraz z apelem do ewentualnych świadków lub osób, które ją widziały, o odzew i jakąkolwiek informację. Równocześnie rodzina, dostrzegając trudności i właściwie beznadzieję poszukiwań, kontaktuje się z jasnowidzami. Jeden twierdzi z całą pewnością, że Gosia nie żyje. Nie jest jednak w stanie wskazać lokalizacji ciała. Drugi ma nieco bardziej optymistyczną wizję. Twierdzi, że Gosia żyje, ale jest w kiepskim stanie. Ma chore serce i nerki. A ponadto znajduje się jakieś siedemset kilometrów od Poznania, z dużym prawdopodobieństwem za zachodnią granicą Polski. Wizja drugiego z jasnowidzów wlewa w serca rodziny pewną nadzieję, że jeszcze zobaczą swoją krewną żywą. Decydują się więc poprosić o pomoc detektywa Krzysztofa Rutkowskiego, który to naówczas cieszy się dużą renomą i poważaniem. Detektyw po rozpoznaniu sprawy za najbardziej prawdopodobną przyjmuje wersję, że Małgorzata, jako bardzo atrakcyjna młoda kobieta, padła ofiarą handlu żywym towarem. Kiedy jednak już organizuje wraz ze swym biurem poszukiwania za zachodnią granicą, następuje nieoczekiwany zwrot w sprawie.
Otóż śledczy dostają informację od operatora, że po piętnastu dniach bezczynności do sieci zalogował się telefon zaginionej Małgorzaty Stankowskiej. Niestety, jak się wkrótce okaże, nie uruchomiła go jego dotychczasowa właścicielka. Osobą, która włączyła telefon, a więc weszła w jego posiadanie, okazał się dwudziestokilkuletni mężczyzna, który wezwany na przesłuchanie zeznaje, że kupił telefon od niejakiego Ryszarda J. Niedługo później Ryszard zostaje zatrzymany i przekazuje śledczym sensacyjne informacje. Niespodziewanie przyznaje, że uczestniczył w porwaniu Małgorzaty. Ale porywaczy było dwóch, a jego pomysłodawcą i organizatorem był jego starszy kolega. To, kim okazał się ów starszy kolega, zszokowało wszystkich zainteresowanych sprawą. Otóż był nim dwudziestosześcioletni Sebastian Sobala, chłopak Gosi, przyjaciółki Małgorzaty Stankowskiej. Zadaniem śledczych było teraz uzyskanie informacji, gdzie znajduje się porwana. Liczy się przecież każda minuta. Przesłuchiwana dwójka utrzymuje tymczasem, że dziewczynę przekazali sutenerom i jej los ani dokładne miejsce pobytu nie są im znane. A sam Sebastian zeznaje, że działał na zlecenie ludzi, których z obawy o swoje życie nie może ujawnić. Kolejne dni i napór pytań doprowadza do istotnego przełomu. Pierwszy łamie się Ryszard. Zeznaje, że Sebastian zamordował dziewczynę, a następnie już wspólnie wrzucili ciało do Warty. Wskutek takich zeznań kolegi Sebastian nie ma innego wyjścia, jak tylko przyznać się do winy i wyjawić prawdę. Dlaczego zabił Małgorzatę? Otóż uważał, że ma ona zły wpływ na jego dziewczynę. Miał za złe, że dziewczyny spędzają ze sobą tak dużo czasu, że chodzą razem na dyskoteki. Czuł się zaniedbywany w związku, a przyczynę takiego stanu rzeczy upatrywał w osobie Małgorzaty. Sylwestra milenijnego planował spędzić z dziewczyną w jednym z lokali w Poznaniu. Miała to być duża dyskoteka. Kiedy dowiedział się, że to się nie uda, bo ta planuje Sylwestra z przyjaciółką w Barcelonie, wpadł w szał. Zdecydował powstrzymać bieg zdarzeń, a do pomocy w przedsięwzięciu namówił swojego młodszego kolegę.
Sebastian jako chłopak najlepszej przyjaciółki Małgorzaty wiedział, że dziewczyna po pracy dwudziestego drugiego grudnia pojedzie do banku. Tam skierował swoje kroki. Był już w towarzystwie Ryszarda. Pod pretekstem awarii samochodu poprosił dziewczynę o podwózkę w okolice ulicy Hetmańskiej na Wildzie. Sebastian nigdy nie okazywał Małgorzacie swojej niechęci czy dezaprobaty dla relacji łączących ją z jego dziewczyną. Na pozór ją lubił. Dwudziestodwulatka nie miała więc żadnych powodów, aby tej drobnej prośby nie spełnić. Nie było też powodu, aby miała jakiekolwiek obawy. Nie odmówiła pomocy. Zaprosiła chłopaków do swojego auta. Kiedy już we trójkę dojechali do rzekomego celu podwózki, bezbronna dziewczyna została zaatakowana i skrępowana przez obu mężczyzn przygotowanym wcześniej sznurem. A następnie przewieziona na tylnym siedzeniu jej własnego samochodu do Komornik, do domku na działce. Do domku, w którym Sebastian prowadził swój mały warsztat samochodowy. Zeznał, że w planie miał ją jedynie zamknąć w tamtejszej piwnicy na kilka dni, do czasu, kiedy autokar z wycieczką wyjedzie do Barcelony. A następnie w swej naiwności planował, jak twierdzi, ją po prostu wypuścić, jak gdyby nigdy nic. Ale kiedy już znaleźli się w tej piwnicy z pobitą i skrępowaną dziewczyną, Sebastian nie mógł powstrzymać złości. Uderzył Małgorzatę pięścią w brzuch. Ryszard poprawił kopnięciem. Następnie ten pierwszy chwycił ją lewą ręką za włosy, a prawą, zaopatrzoną w nóż, przyłożył do szyi. Wystarczyło jedno cięcie. Po nim pojawiło się dużo krwi. Z każdą sekundą więcej i więcej. A ofiara, pomimo usilnych starań, nie miała już możliwości zaczerpnąć powietrza. Walka o każdy oddech trwała kilka minut. Po nich nastała cisza. Krótko później mężczyźni zawinęli ciało w stary dywan, zapakowali do samochodu i wywieźli. Przejechali ze zwłokami kilkanaście kilometrów. Z mostu w Rogalinku wrzucili ciało do Warty. Pięć kilometrów dalej, w lesie koło Świątnik, samochód ofiary porzucili i podpalili, aby zatrzeć ślady.
Jeszcze tego samego dnia wieczorem Sebastian spotkał się ze swoją dziewczyną. Zachowywał się normalnie. W kolejnych dniach brał nawet udział w poszukiwaniach Małgorzaty. Ciała Małgorzaty Stankowskiej jednak, pomimo usilnych starań, do dziś nie udało się odnaleźć. Ten fakt stał się głównym argumentem obrony w myśl zasady nie ma ciała, nie ma zbrodni. Sebastian odwołuje wcześniejsze zeznania i przyznanie się do winy, utrzymując, że został przez śledczych siłą do nich zmuszony. Wraca do narracji o działaniu na zlecenie osób, które wywoziły młode dziewczyny do zagranicznych domów publicznych. Nie operuje przy tym żadnymi nazwiskami czy pseudonimami, twierdząc, że gdyby je wyjawił, groziłoby mu śmiertelne niebezpieczeństwo. Proces z racji braku ciała ma charakter poszlakowy. Akt oskarżenia oparto na trzech silnych podstawach. Na analizie połączeń telefonicznych przeprowadzonych przez sprawców z telefonu komórkowego ofiary już po zabójstwie. Na przyznaniu się do zbrodni obu oskarżonych we wstępnej fazie śledztwa, a także na badaniach D N A znalezionej w piwnicy domku warsztatu krwi ofiary. Co prawda Sobala bardzo starał się zatrzeć wszelkie ślady. Podłogę piwnicy zalał ropą, co skutecznie uniemożliwiło laboratorium wyodrębnienie śladów D N A z tego miejsca. Ale mimo to żmudna, wielogodzinna praca techników i analityków w laboratorium ostatecznie przynosi pożądany efekt. Ślad biologiczny znaleziono na framudze drzwi wejściowych do pomieszczenia, co było niezbitym dowodem na to, że Małgorzata była w piwnicy warsztatu Sebastiana. Sąd nie daje wiary tłumaczeniom oskarżonego i wplątanemu wątkowi rzekomych handlarzy żywym towarem. Co do bezpośredniego sprawstwa Sebastiana i pomocnictwa Ryszarda nie ma wątpliwości. W marcu dwa tysiące trzeciego roku w sądzie pierwszej instancji, a rok później również w sądzie drugiej instancji, Sebastian Sobala usłyszał wyrok dożywotniego pozbawienia wolności. Będzie mógł ubiegać się o warunkowe zwolnienie po trzydziestu latach. Ryszarda Jęcha za pomocnictwo w zbrodni sąd pierwszej instancji skazał na osiem lat pozbawienia wolności. Po apelacji sąd drugiej instancji złagodził mu karę do sześciu lat. Dziś, od kilkunastu, jest już poza murami więzienia.
Adwokat Sebastiana Sobali tymczasem wykorzystuje wszystkie możliwości, na jakie pozwala mu prawo. A pozwala mu jeszcze na wniosek o kasację wyroku. Argumentuje go oczywiście tym, że skoro nie ma ciała, nie może być mowy o zbrodni zabójstwa. Swoją tezę podpiera opinią szefa ekipy nurków penetrujących Wartę w poszukiwaniu ciała. Zeznał on bowiem, iż nie ma możliwości, aby ciało przemieściło się poza obszar poszukiwań. W kontrze do tej opinii staje jednak opinia biegłego profesora z Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Jego zdaniem zwłoki po wrzuceniu do Warty mogły przemieścić się poza obszar sprawdzany przez nurków. Sprzyjający temu miał być wysoki stan Warty w okresie zaginięcia Małgorzaty i tym samym zwiększona siła transportowa nurtu rzeki. Summa summarum, Sąd Najwyższy oddala kasację. W dwa tysiące dziesiątym roku również Rzecznik Praw Obywatelskich odmawia pomocy skazanemu. Uznaje, że nie ma przesłanek do zakwestionowania ustaleń poznańskich sądów i kasacji wyroku. To ostatecznie zamyka wszystkie furtki i kończy sprawę. Przynajmniej w zakresie wyroku i wymiaru sprawiedliwości. Bo czy można uznać, że sprawa rzeczywiście jest zakończona? Małgorzata Stankowska nie ma swojego grobu. Ani na cmentarzu w Stęszewie, ani tak naprawdę nigdzie. Lokalizacja jej ciała, aktualnie de facto szczątków, wciąż jest nieznana. Czy skrywa je koryto Warty? A może jest zupełnie gdzie indziej? Wśród najbliższych, pomimo wyroku skazującego w tej sprawie, i to tego najsurowszego za zabójstwo, wciąż tli się nadzieja, że Gosia żyje. Wszak ona, nadzieja, umiera przecież ostatnia.